Na terenach stoczni zostanie utworzony park przemysłowy. Jest to decyzja Silesii, która jest właścicielem całego majątku, jakim jest stocznia. Dariusz Wieczorek z S L D uważa, że park przemysłowy to jedyne dobre rozwiązanie, które ożywi spustoszałe dziś tereny po stoczni.
Ta decyzja pokazuje, że no, niestety mieliśmy rację, bo mówiliśmy wielokrotnie, że szukanie jakiegokolwiek wielkiego inwestora mija się z celem. Raz ze względu na to, że tego inwestora najprawdopodobniej nie znajdziemy przy tym ogólnoeuropejskim i ogólnoświatowym kryzysie, a dwa, że każdy ewentualny inwestor, który by się tam pojawił, no, może mieć całkowicie inne cele i inne plany, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tych terenów. My od początku byliśmy zwolennikiem, aby te tereny przede wszystkim otworzyły się dla naszych lokalnych przedsiębiorców.
Silesia po ustaleniach z marszałkiem województwa Olgierdem Geblewiczem podjęła decyzję o tym, żeby utworzyć na terenach stoczni park przemysłowy. S L D, które często nie zgadzało się z marszałkiem, tym razem popiera jego decyzję i chwali za to, że udało mu się wykonać uchwałę szybciej niż przypuszczano.
Ta decyzja, myślę, że spowoduje to, iż, mówiąc krótko, lepiej późno niż wcale, podjęliśmy decyzję i Silesia podjęła decyzję bardzo dobrą. Oczywiście to jest początek całego procesu. Ja nie ukrywam i nie ukrywamy tego od wielu, wielu miesięcy, że koniec tej batalii będzie wtedy, kiedy to samorządy przejmą kontrolę nad majątkiem stoczniowym.
Sojusz cieszy się z pomysłu Silesii i marszałka, jednak wciąż ma nadzieję, że samorządom uda się przejąć władzę nad terenami stoczniowymi. S L D ma nadzieję przekonać prezydenta Szczecina do swojego pomysłu.
Mam nadzieję, że do czasu podejmowania decyzji również prezydent miasta bardzo mocno się włączy w ten proces, bo ważne jest, aby te samorządy już na etapie tworzenia tejże spółki miały kontrolę nad tym, jakie będą zapisy umowy, jak to się wszystko będzie działo, ale również, żeby kontrolowały majątek, który będzie przekazywała Silesia do tej spółki, bo warunkiem jest to, aby cały ten majątek został do tej spółki przekazany. I myślę, że tak się stanie, bo to jest w interesie nas wszystkich i nie wyobrażam sobie innego rozwiązania.
Klub Sojuszu uważa pomysł z utworzeniem parku przemysłowego na terenach stoczni za niewątpliwy sukces. Radny Dawid Krystek ma nadzieję, że prezydent da się przekonać do pomysłu komunalizacji terenów postoczniowych. Rozmowy w tym temacie mają zostać przeprowadzone już w czwartek.
Bo pan prezydent proponował tylko, aby ta spółka miała swoją siedzibę w Szczecinie, a tutaj propozycja Silesii i marszałka jest krokiem idącym dalej, czyli utworzeniem dodatkowo parku przemysłowego. Ale my mówimy, to jest tylko połowa drogi.
to metą będzie komunalizacja tych terenów i wzięcie pełnej odpowiedzialności za tereny po Stoczni Szczecińskiej Nowe.
S L D chciałoby, aby spółka komunalna zaczęła funkcjonować od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Jednak czy ich plan się powiedzie, tego nie wiadomo. Wszystko leży w rękach prezydenta, który w swoich wypowiedziach podkreślał, że chce, aby w Szczecinie została utworzona spółka córka. O zmianach w tej sprawie będziemy informować Państwa na bieżąco.